Nie wolno!
Dzisiaj losujemy, jakie diety jemy przez cały tydzień. Ja pierwszy! Nie chcę bardzo diety musowej. Najmocniej na świecie jej nie chcę.
A za dwa tysiące złotych byś chciał ją dostać?
Na przykład nie chciałbym, ale chciałbym, nawet wyższa fast foodowa, ale zobaczmy, mam dieta i ten kolor na tydzień. O man, jaki jeden kolor? O, kurde, podwójne koło fortuny, co się dzieje w tym odcinku?
To jest koło w kole.
Żółte.
Uuu,
Mogę jeść chipsy, frytki.
Tak. Dobra, dawaj Malwinka.
Patrzę na wasze miny.
Oh no!
Malwinka chciała!
Ale zazdro.
Oj, ale brzuszek Ale...
T V C.
Ej, musowa dla ciebie była idealna.
Nie byłaby idealna, byłaby tragiczna.
Oh man, here we go again.
Dieta dla niemowląt.
Gerberki, musiki. To musy też!
Ale musy też zaliczało, co to
I... O, musowa, musowa, musowa. Zobaczmy.
No to mielimy burgera.
Musowa.
No to Wika, mus to mus.
To ja chyba najbardziej nie chciałbym dostać wegańskiej, bo nie lubię warzyw.
Czuję to.
Oj, będzie to.
O, będzie?
Będzie, będzie, Jest.
będzie. Jest. Gratulacje, Kuba. O, nie, jest, jest.
Nie chcę.
Ale są pyszne restauracje wegańskie, to nie jest tak, że tylko warzywa.
Ale ja jestem normalny. Ja nie jestem wegan.
Ale ty nie musisz jeść warzyw, tylko rośliny. E, uwaga, uwaga, dziesiąta trzydzieści pięć, siódmego lipca, zaczynamy.
Dobra, kochani, wykupiłam dosłownie wszystkie musy, jakie były dostępne w sklepie. I jestem mega głodna. Jest godzina, która jest godzina?
Dwunasta.
Dwunasta, a my jeszcze nic nie jedli. Na pusty żołądek. Cudny tydzień. Wróci do was pół mnie. A ty jeszcze nic nie jadłeś.
A ja będę jadła fast foody, więc wróci do was dwa razy ja.
<laughs> Bez kitu.
Słuchajcie, jestem trochę głodny, zgłodniałem po tych tańcach, ale mam tutaj ryż mleczny z jabłkami. To jest kurwa tragiczne. Re, znaczy, no dobra, nie jest tragiczne, ale to nie ma w ogóle w sobie smaku. Niemowlaki, ej, współczuję wam, naprawdę, bo to jest serio mega średnie.
W dzisiejszym odcinku zamówiłam, to są twoje, kochany.
Tak, właśnie, ja mam dietę wegańską, więc nie mogę jeść mięsa.
No, a ja mam...
Produktów mięsa. E, produktów Odzwierzęcych, o właśnie.
No w ogóle pochodzenia odzwierzęcego. I robimy tak, jemy cheeseburger, jalapeno cheeseburger. Ja oczywiście bez mięska. Yy, także trzeba zrobić.
Ej, to dla ciebie było najlepsze, jakbyś dostała wegańską, nie?
No, ja bym chciała wegańską, ja bym się świetnie odnalazła. Jeszcze jest tyle pysznych restauracji w Krakowie. No i co, pierwszy dzień jedzenia fast foodu. Na odcinku jeszcze Kuba zrobił mi burgera.
Więc na dzisiejszym odcinku jadłam sobie burgerka.
Jestem już właśnie po zakupach, wracam ze sklepu i generalnie ja musiałam się zbriefować, bo ja nie do końca wiedziałam, o co chodzi z tymi musami. No i po prostu case jest takie, że wszystko musi mieć po prostu gładką konsystencję. Czyli na szczęście takie rzeczy jak jogurty i tego typu również wchodzą w grę.
Kochani, mój pierwszy poważniejszy posiłek w dzisiejszym dniu, bo e, normalnie to jadłem jakieś chipsy czy coś takiego żółtego właśnie na szybko. Jest ze mną Zbysiu, który będzie patrzył na moje jedzonko, jak będę jadł.
Tak, będę się patrzył, ponieważ y, to jest właśnie testowanie swojej woli, silnej woli.
Tak, ja zamówiłem sobie frytki, bo frytki są żółte, z sosikiem, mam nadzieję, że sos będzie też żółty. Chwila prawdy.
Co to za sos?
Tu muszę dać to Malwince, żeby zjadła. Zamówiłem jeszcze smoothie żółte, bo się pytałem pani, co tutaj mają w e, tej restauracji żółtego. Powiedziała, że smoothie mango. Zobaczmy. No i to jest żółte. Jakby nie najem się, ale coś ich wypiję. Frytki dla ciebie.
Dziękuję.
Tak naprawdę kupiłem to specjalnie dla ciebie, żebyś ty sobie zjadła.
Tak naprawdę wiem, że kupiłeś specjalnie dla siebie, dla mnie.
To nie jest tak, że w ogóle że ten sos jakby nie jest żółty, nie mogę go zjeść. Smacznego.
Już się źle czuję. Boli mnie brzuszek.
Ojeju.
Ja się tu trochę przykolegowałam do kolacji Micha. I Michu da więcej kuleczek ziemniaczanych. Michu sobie zje swoją y, żółtą kolacyjkę, a ja zmiksuję te ziemniaczki i zrobię z nich pire z jogurtem i będzie mus ziemniaczany.
Tak, tylko nie za darmo będziesz musiała pilnować to, żeby te ziemniaczki były dobre.
O, to myślę, że jednak nie zjemy nic. <laughs> Wyglądają na ok. Także ziemniaczki są ready, prezentują się tak. I czy ja teraz będę robić mus? Nie wiem. Może sobie zostawię je na jutro, ewentualnie na później, jak zgłodnieję.
Sytuacja wygląda tak, że nie wiem, czy się tak źle czuję, bo dzisiaj mało jadłam i to był tylko fast food, czy już od nagrywek dzisiejszych i mało spania, ale czuję się źle.
Przyszła pora na śniadanie. No to Malwinka, co jesz? Możesz powiedzieć też do mnie.
Frytki w mikrofalówce robię właśnie wczoraj.
Mmm, ale śniadanko <laughs> pożywne. A ja zjem znowu musik owocowy.
Mm, też pożywne, nie wiem, co jest kurde bardziej pożywne.
No to co, kochani, wcinamy słoiczek z musem owocowym.
Moje śniadanko to są frytki, wczorajsze oczywiście. Źle się czuję, nie wyspałam się. Wolałabym już nie zjeść żadnego śniadania, ale no muszę mieć siłę na nagrywki. Pograłam to w mikrofalówce, ale jest niedobre.
Dobra, odkryłam w sumie kolejny lęk związany z tą dietą. Boję się pierwszej wizyty w toalecie, bo ja jem same musy. Chyba rozumiecie, co mam na myśli.
To jest chyba twój z mięskiem.
O. A ten jest mój z warzywkami. Ja się zastanawiam, jak to smakuje w ogóle.
Może voucher zrobimy
To, to. Tak.
No na pewno.
To nie pozwalasz w samochodzie?
Nie no, pozwalam.
Stwierdziliśmy, że zajedziemy sobie do Viral Kebaba. I akurat jakoś tak się złożyło, że Malwinka może jeść tylko wege, e, tylko fast foody, a ja mogę jeść tylko wege, więc stwierdziliśmy, że sobie obydwoje kupimy bowla w Viralu, bo Malwinka i tak jest wege.
Nie, fast food, a ty tylko wegańskie.
To próbujemy.
Tak, ja już to jadłam na odcinku, jak wygrałam to cudowne B M W, ale tak się cieszę, bo mogę jeść fast foody. No i wiecie, jem sobie viral kebaba, kebab, fast food, ale viral kebab nie jest takim fast foodem, bo mnie na przykład już boli brzuch i w ogóle.
I żałuję tylko, że nie ma tu sosu.
Ja nie chcę bez sosu. Tam jest taki pyszny miętowy sosik. Ej, jest z sosem. Dobra.
Co?
Mhm.
Mhm.
Trzeba wymieszać.
Czasem się.
Mega dobry jest ten kebab, serio.
Godzina piętnasta pięćdziesiąt dwa mi przyszło jedzenie z indyjskiego i mam nadzieję, że będzie żółte, bo jak nie będzie żółte, to nawet nie wiem, komu oddam. Nie chciałbym oddać żadnemu operatorowi, a mam ochotę sobie coś dobrego zjeść, więc let's see, czy moje jedzenie będzie żółte, czy nie. Oh yeah, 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 oh yeah. Pierwszy sukces jest. Mamy jedzenie żółte. Jest to żółte, ale czy będzie dobre? Mm. O kurde, ale ostre.
Widzę, widzę tutaj potajemny taki deserek. Wezmę sobie go, tylko cicho. Nie zjem go. Jak na razie go nie zjem. Spytam się szóstego członka fazy, czy niemowlak do jednego roku mógłby to zjeść. Jeżeli mógłby, to jem to. Jeżeli nie, no to nie. Chcę zjeść cokolwiek, co ma jakikolwiek smak wyraźny. Niekoniecznie będzie odpowiedni. Dobra, idę to odnieść.
Ogólnie jak robię coś w tym mikserze, to mnie to trochę obrzydza, bo tyle tu się obrzydliwych szejków mieszało, a my w tym mimo wszystko robimy jedzenie.
Mm, ładnie pachnie, ale to nie smoothie. Tylko babka. Ale w sumie mus.
Nie no, ChatGPT napisał, że pire z ziemniaków to jest w diecie musowej. Przelewamy to i zrobimy testa. Kurde! O! Wyleciało! Wyleciało w całości! Dobra, to jest w sumie taki mój pierwszy, normalniejszy posiłek, można to tak nazwać. Mm. Mam odruchy wymiotne, jak to jem. Jeszcze czułam kaszankę, którą zmielono mi na odcinku Zamiana płci, jak byłam Kazikiem. Możecie obczaić. I czułam w tym mikserze tą kaszankę. Trochę zjem, ale nie pokładam w tym jakichś wielkich nadziei.
Zbysiu, ile musisz zjeść takich jogurcików, żeby się najeść?
Nie wiem.
<gasps> Ej, zrób TikToka z tego.
Jestem na takim stopniu głodu, że nie, nie wiem, czy jestem głodny teraz, czy nie.
Czyli to jest taki najgorszy stopień głodu.
No, Nie wiem, czy najgorszy. Po prostu jestem tak, jestem tak głodny, że nie wiem, czy jestem głodny.
O, żądący.
Ej, to jest drugi dzień. To jest second day and ja realnie czuję się gorzej niż na diecie z owoców, kiedy nagrywam na ekipie.
Ja czuję się realnie najgorzej. Tak po prostu. Najgorzej i kropka.
No nie. Co? Powiedziałem, żeby nie było sera ani salami. Dobra, chce ktoś zjeść salami?
Ej, nie nastawiaj mi.
Dobra, widzowie, słuchajcie, przychodzę do jedzenia pizzy, salami sięgniemy i tyle. Właśnie zjadłem pizzę, to zostało salami, było dobre, więc już nie będę jadł raczej dzisiaj i co? Ale na czacie dla wege dalej.
To jest dwudziesta pierwsza trzydzieści cztery, a ja idę kupić sobie kolację, obiad, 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 obiad czy kolację?
Obiad, kolacja, nie, kola, kolacja, śniadanie. Ej, man, tu jest ten croissant pistacjowy.
Uwierz mi, że też bym chciał bardzo go zjeść.
Ja banany. Dużo bananów. E, akurat kupiłem dress code.
Mam taką taktykę, żeby wziąć jednego pewniaka, którego wiem, że będę mógł zjeść, będę w stanie w ogóle zjeść, czyli spaghetti.
Spaghetti z kurczakiem.
I poluję jeszcze na coś do picia. Celowałbym w takie słodkie, dziecięce napoje, takie jak piliśmy zawsze, jak byliśmy młodsi. Dwa chyba starczą, chyba starczą dwa. Pierłem? Jesteś głodny? Chcesz coś zjeść?
Jestem głodny. Jedziemy zaraz na fast fooda, ale zjem sobie tam frytki, a to będzie śniadanie.
Hello, ja sobie jem fast food taki, jeden. I mam fryteczki i burgerki. O, parzy.
Ja sobie pojechałem z Malwinką i wziąłem sobie z innego fast fooda sosy żółte, bo bardzo je lubię. I tutaj z tego fast fooda sobie wziąłem frytki, które są żółte. A aktualnie Zbyszek ma jakby załamanie nerwowe.
Zbysiu, zaprezentuj. Pokaż swoje jedzonko.
I tak mi morale spadły po tym, jak zacząłem, co przyniosłeś, to jest szok.
Przepraszam, no nakarmiłabym cię, ale nie mogę.
Nie no, jakby ja rozumiem.
A pokaż co masz, no zrób.
<laughs> Jakby ja dostałem y, marchewki i jabłka.
Zrób haul. Mmm, pyszne.
Nie!
A małe dzieci do jednego roku życia mogą mieć marchewki?
No powinny jeść, jak chrupki jedzą.
dwudziesta trzecia trzydzieści cztery, drugi dzień naszego challenge'u, a mnie bardzo boli głowa, przez to pewnie, że bardzo średnio jem. Ciężko mi jednakże jeść cokolwiek innego, bo patrząc nie mogę jeść żadnego mięsa, a to już mnie boli moje serce, bo ja codziennie jem mięso. Eee, ale damy radę, po prostu więcej spróbujemy zjeść jutro żółtego i miejmy nadzieję, że będzie dobrze, nic mnie nie będzie bolało, bo realnie nie mam takiej ciężkiej diety, jak na przykład Zbyszek, który się strasznie denerwuje, ale to jest takie zrozumiałe, nie? Po prostu widać, że Zbychu lubi jedzenie. <laughs>
Dzień dobry. Jest godzina jedenasta trzydzieści. E, dzisiaj śniadanie sobie, kochani, darujemy, ponieważ mam już dosyć.
Dobra, kochani, jednak bez śniadania dnia nie wolno zaczynać, także tutaj Kuba też sobie robi, o proszę, bardzo nasiona chia, bardzo zdrowe. A ja sobie zrobię shake'a, ale tym razem takiego porządnego. Dobra, prezentuje się tak.
Mega dobre. No, w końcu coś dobrego.
Dzień dobry, ja chciałam tylko powiedzieć, że nadal nic nie jadłam, a moja kupa nie kupuje.
Halo widzowie, to już kolejny dzień naszego okropnego challenge'u dietowego. Dziewczyny niestety nie mogą jeść, jak na razie przekąsek jak ja. Ja na szczęście jestem wege, chciałem orzeszki z Bosweny.
Nie mogę na to patrzeć.
Z kodem fana minus dziesięć procent. To cały asortyment. Boswena, kocham was.
Jest godzina czternasta trzydzieści jeden i jem moje śniadanko.
E, najpierw Wika, bo ona prosiła, że jak wrócisz, to ona poleci na chwilę i
Ojojoj. Yy, I dostałam churroski. O Jezu, jakie dobre to będzie.
To jest na górze. Mhm. No to, to tylko żeby była podmianka, żeby były trzy aniołki.
Mm.
Najprościej jest brać solone albo
Wziąłeś jakieś ostre, a ty mogłeś wziąć normalne.
Musisz odmuchiwać.
Nawet chipsów nie mogę zjeść, bo są pomarańczowe. Najgorsze jest to, że marnuję pieniądze i ja nawet tego nie jem.
Czasami, jak już dużo się na, tych, tych musów się najem, najem, że wepchnę w siebie dwa musy naraz, to już nie jestem taki głodny. I nie myślę tak o tym, ale jak przyszli, byliśmy wczoraj obok tego, obok fast fooda, jak powąchałem, o Jezus, jak mi się y, przykro zrobiło. I jedynie pomaga w tym to, że mamy daily i nagrywamy codziennie jakiś odcinek prawie.
Zamówiłam sobie pierogi ruskie. I niestety, aczkolwiek musimy je zblendować. <laughs> Takie powinnam zjeść. Tu w tym blenderze było wszystko. Ze śmietaną. No i co? Robimy z tego musik. Tak się prezentuje mus z pierogów ruskich. Ja, nie, ja już nie dowierzam, nie? No, jakby nie jest najgorszy, bo jednak wiecie, farsz ma taką samą konsystencję prawie, no ale strasznie bardzo bym wolała zjeść takiego pieroga ruskiego i po prostu go ugryźć.
Jesteśmy w restauracji fast food i jadłam dzisiaj tylko churros. I chce mi się żygać. Przepraszam.
Tak, słucham?
Mogę z panem yy, zdjęcie?
Słucham?
Mogę zdjęcie? Nie.
Zastanowię się. Uwaga, to jest moje pierwsze podejście do burgera wege. Zobaczymy, jak smakuje. Okej, powiem wam tak. Zmieniam zdanie. Te pseudo-mięsne rzeczy wege są naprawdę dobre, ty. I zawsze tak się brzydziłem i zawsze tak wybrzydzałem. Dobre to jest.
Eee, trochę takiego napoju typu limonkowy coś. Trochę czarnego, trochę pomarańczowego, <laughs> trochę raczkowatego, trochę zielonego.
A to co to za tajemniczy?
Tajemnicze?
My już sobie zamówiliśmy.
To jest wege?
No. No. Kuba pierwszy raz w życiu je wege nuggetsy i po prostu jest psik, szak, szuk.
Smakuje jak mięso.
Boże, pyszne. Spróbujmy napoju z wszystkiego. <laughs> Mega dobre.
Kolejny dzień. Jestem głodny w opór. I słuchajcie, zjadłem wczoraj tego wege burgera i stwierdziłem, że lecę dzisiaj do sklepu spożywczego i chcę kupić wszystko, co jest wege, bo będę robił test smaków.
Michał, ty chyba robisz mac and cheese.
Mac and cheese?
Czy mi się źle wydaje?
Robię makaron z serem.
Mniam, a czy to jest fast food?
Nie, to totalnie jest fast food. Fast food to jest coś takiego, że jedziesz gdzieś i dostajesz szybko jedzenie. Fast food, you know. To jest... To jest...
Ej, fast food! Szybkie jedzenie!
Wow! Dopiero to ogarnąłeś?
No. Jogurt bez laktoza, trochę borówka,
Ej, ogólnie? Dobra, mogę, dzieci mogą jeść makaron bez soli.
trochę smoothie malinowe, trochę mleko kokos,
Tak. Chociaż nie wiem, czy soli, soli możesz w ogóle. Mogę. Bo soli...
płatki owsiane od Boswenki
I mogę jakąś siódemkę, trzecią, szóstkę, siódemkę i pizzę też zrobić.
i trochę truskawek również od Boswenki.
Fajna, fajna.
Zbyszek, ty co planujesz na śniadanie? O.
Realnie może dać mi spróbować. Bo to są same owoce i jakieś tam rzeczy dobre.
No.
Więc gdzieś...
No, ja bym dała to niemowlaku, możesz.
Mmm.
Dobra?
Mogę jedną szklankę?
Możesz, no.
Dziękuję.
Dobra, nie całe.
Jest spoko, ale ostatnio wyszło lepsze.
Co on robi?
Makaron.
Makaron?
Tak.
To nie pachnie dobrze.
Doszliśmy do wniosku z Michałem, że suchy makaron dzieci do jednego roku życia mogą jeść, więc jakby podzieli się ze mną.
Tak, podzielę się z tobą, bo i tak wsypałeś mi całe tego, więc proszę bardzo, to jest porcja dla ciebie. Smacznego! A to będzie dla mnie serkiem pysznym. Let's fucking go. Oh yeah, ale to źle wygląda.
Dobra, y, ja natomiast, jak dostałem od Michała, to sobie zmoczę, z, y, złączę ten makaron, co dostałem, razem z gotowym spaghetti już, ponieważ spaghetti to jest jedyny słoiczek, jaki jestem w stanie jeść bez obrzydzenia. Śniadanie, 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 obiad bardziej. To jest makaron Michała i to jest smoothie od Wiktorii owocowe.
Kochani, poległem, zjadłem jedną porcję mojego mac and cheese, który nie jest mac and cheese'em i realnie zżygam. Taka monotonia smaku, jakby nie, nie ma nic nowego, jakby to jest jakby, to jest takie średnie, a jak im więcej to jesz, to się staje niedobre, wiesz o co chodzi?
Ja, ale wiesz, że ja chcę, w tym momencie chcę to zjeść. Ja mam to samo z tym, stary, dosłownie jest to samo.
Jakby nie chcę tego jeść.
Jakby to nie ma smaku prawie w ogóle, to prawie w ogóle nie ma smaku.
Byłem w sklepie i co kupiłem? Gyros roślinny, słuchajcie, makaron ryżowy. Oprócz makaronu ryżowego mam jeszcze trochę cebuli właśnie do tego, co będę za chwilę robił, bo za chwilę będę robił spaghetti bolognese bez mięsa, właśnie z gyrosem roślinnym.
Co tak pięknie pachnie?
Oh my god! Zazdroszczę mu strasznie bardzo, to, to pysznie to pachnie.
Dobra, tak wygląda. Jak zwykłe spaghetti bolognese. Dlatego wcinam. Widzimy się później.
Dorwałem czyjąś kamerę. Jest czwarty dzień. Powoli tracę zmysły. Czuję się jak nie człowiek. Zadzwonili po karetkę. Powiedzieli, że ona mi pomoże. Ale to chyba nie jest karetka, to policja.
Zbychu jest zmarnowany, a ja będę najedzony.
Patrz w ogóle, jaka to jest, jaka to jest ironia losu. Pokaż, co ty jesz, a pokaż, co ja będę jadł. Uuu, to nie ma absolutnie żadnego smaku.
Przepraszam cię bardzo. Ja się najem, a Zbysiu niestety nie.
Ta robi sobie jogurciki. Uwaga, uwaga.
O Jezus! O Jezus!
Ej, ale dobre. Ej, czy to jest fast food? Proszę.
Nie. Kochani, zjadłam swój jogurcik, przepraszam, ale trochę mi mowę odebrało, bo ym, byłam bardzo głodna i bardzo mi smakował. Już myślę, co jeszcze mogłabym dzisiaj zjeść.
Dzień dobry, jesteśmy na pizzy. I to jest margaritka? Na grubym cieście z ananaskiem. Ale tego potrzebowałam. Mega się cieszę. Dobra, jednak mam zajebistą dietę. Cała pizza poszła. A to była duża pizza na grubym cieście. Przyznać wam muszę, łakomstwo gorzki ma smak. Boli, boli brzuszek, bo jadłem dziś we śnie aż dwóch.
Kochani, zrobiłam całkiem większe zakupy. Zupa krem z dyni, zupa krem z grzybów i trufli. Trufle to moje ukochane grzyby. I jeszcze jedną zupę krem z brokułów. Takie smoothie pina colada.
Hej, obudziłam się z bardzo, bardzo dużym bólem brzuszka. To tyle.
A więc dobrze. Jedziemy właśnie na festiwal, zgadza się?
Tak.
Posłuchać dobrej muzyki, nie zjeść czegoś dobrego, ponieważ e, nie możemy.
Nie możemy.
Jak poczyniłem zakupy? Zrobiłem naprawdę głęboki research, co dzieci do jednego roku życia mogą jeść. I tak, kupiłem parówki dla dzieci, dwie suche bułki, musik, ale to normalne, dwa słoiczki na, na słodko. Nie wiedziałem, że dzieci mogą to jeść, ale dzieci mogą jeść hummus.
Co ty gadasz?
Tak, yy, zapytałem się szóstego członka fazy, czy dzieci mogą jeść hummus. Okazało się, że mogą. Zdziwiło mnie to, ale też, że tak powiem, miło mnie to zaskoczyło.
Przyszedł czas na zupkę, grzyby i trufle, także yy, przetestujemy ją sobie i zobaczymy, czy będzie dobra. Miejmy nadzieję, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Pachnie dziwnie.
Dobra paróweczka?
No,
To jest najlepsza rzecz, którą jadłeś przez ostatnie, nie wiem, cztery dni?
szczerze tak.
To jest trochę przykre.
Jest to trochę przykre, ale też niesamowite. Zobacz, ile jest dla ciebie takie coś warte już. Jakby wiesz, taka parówka, zwykła parówka, a dla ciebie to jest tak dużo.
No, jest to piękne.
Dobra, uwaga, test szybki smaku. Kurde. No niestety, ale średnia ta zupka.
Zatrzymaliśmy się w restauracji mm, w drodze na festiwal. Ja w międzyczasie jem sobie frytki. Mam tu też sosik, który jest żółty. Co jest żółte?
Ten sos jest żółty.
Dla mnie tak, możemy się kłócić.
Pokłóćmy się. Kiedy k***a pamiętacie o moich urodzinach ostatnio?
Ogólnie to się cieszę, bo jedziemy na festiwal. Tam będzie dużo food trucków i dużo takich, wiecie, budek i będę mogła tam dużo jeść.
Kochani, ja już właśnie dotarłam do mojego rodzinnego domku i zobaczcie, kto po mnie przyszedł. Jaki piękny kot. Jaki piękny kot. Zupa grzybowa jednak mi zaszkodziła. Przy sześciu godzinach podróży w pociągu to było bardzo niedobre doświadczenie. Ja już dzisiaj nic nie jem i idę po prostu spać.
Północ pięćdziesiąt pięć, jesteśmy tutaj na festiwalu w Warszawie. E, to jest nasz piąty dzień challenge'u. I tutaj sobie zjem dobre frytki ze serem, które będą na pewno mega dobre. Jestem mega głodny, bo dzisiaj jedynie jadłem posiłek tam koło szesnastej. Niestety Zbysiu.
Niestety mnie nie wpuścili z jedzeniem dla dzieci i nic jeszcze do tej pory nie zjadłem nawet.
I jest mi przykro, jak chcesz, możemy na jakąś stację i kupić krakersy czy cokolwiek chcesz.
Realnie możemy jutro na śniadanie coś zjeść po prostu.
E, tak zrobimy, tak zrobimy, tak zrobimy. Więc ja zamawiam swoje frytki. E, let's go. Kochani, dostałem moje frytki. Moje frytki, które są żółte. Więc ja, kochani, sobie to zjem. Zobaczcie. Wszystko jest żółte.
Elo, fast food. Mogę?
Nie. A możesz. Dobre.
To, że nie jadłem prawie nic i jestem tak głodny, że mi się nawet nie, nie, że mi się już nawet nie chce jeść.
A ja
Jestem tak głodny. Czuję się tak e, głodowo źle. Ale jest okej, bo fajna atmosferka jest na festiwalu.
Zamówiłyśmy frytki, jesteśmy na festiwalu. Yes, yes. To jest jeden z lepszych fast foodów, o dziwo, jaki jadłam ostatnio i zaraz idziemy spać.
Kochani, ja idę dzisiaj na urodziny, jestem już właśnie spóźniona. Nic nie zdążyłam nawet jeszcze zjeść, rozumiecie to? Idę na głodnego. Nie wiem, co ja teraz zrobię, chyba będę musiała kotleta zmienić. Zmielić. A jak będę mielić kotleta, to wam to nagram. Specjalnie wzięłam mikser. Tyle dobrego jedzenia, a ja nie będę jadła.
Zmagań dzień, który to już, Michał, jest dzień?
Szósty! O, przedostatni.
Wszyscy wokół mnie jedzą fast foody, wszyscy wokół mnie jedzą jakieś normalne rzeczy. Ja jestem zmuszony do zjedzenia tego samego zestawu co wczoraj. Czyli bułka, parówki dla dzieci i hummus.
Jest mi generalnie mega wstyd, bo właśnie będę mieliła na imprezie urodzinowej jedzenie. Ale niestety nie mam wyboru. Trochę dolejemy sosu, Jezu. Uwaga. Przelewamy na talerz. O, to będzie takie pire ziemniaczane z sosem. Tutaj jeszcze mam trochę, ale dla was y, tak szybko test smaku. Mmm. Nie, serio git. No ale kochani, jak wszyscy wiemy, tortu na imprezie urodzinowej nie zjeść to grzech. Także teraz zrobimy sobie mus urodzinowego tortu. Torcik. Wolałabym go zjeść w takiej postaci, ale niestety warunki na to nie zezwalają. Mleczko przygotowane. Dobra. Ej, to wyszło serio dobre. No, teraz mogę iść tańczyć.
O, jak się czujesz, że jeszcze w ostatniej chwilę i będziemy mogli normalnie jeść?
Trochę mnie to jara, aczkolwiek jestem taki teraz poddenerwowany, że nie cieszę się teraz. Będę się cieszył dopiero, jak będę miał przed sobą już jedzenie.
Za dziesięć minut kończy się ten najgorszy challenge. Powiem wam, że najgorzej było w połowie. Na początku jeszcze tak do przeżycia, w połowie już miałam takie, że no nie, no nie dam rady, umrę chyba, muszę zjeść i koniec. A teraz już mam takie, że bardzo bym chciała coś zjeść, ale tak odrobinę się przyzwyczaiłam. Ale za dziesięć minut coś. Za dziesięć minut coś zjemy, rozumiecie to? Nie gryzłam siedem dni.
Powiedz mi, gdzie jesteśmy, gdzie idziemy.
Jesteśmy pod restauracją, w której możemy już legalnie zjeść.
Autentycznie pierwszy raz się wzruszam przez jedzenie. I jest to naprawdę piękne. Powiem ci tak, jak ja się dobiorę zaraz do czegoś, to ja nie wiem, czy to w ogóle zbankrutują chyba tutaj. Ma o, wrapika chrupiącego, dodatkowy ser topiony, razy dwa. Na co ja mam tak naprawdę ochotę jeszcze? Burgery na pewno. Malwinka, czego mi tu jeszcze brakuje?
Mm, słodkiego?
No właśnie, czegoś słodkiego. I nie chodzi tutaj o...
Ciebie. Dzień dobry. Skończył się nasz challenge. Kurna, zgadnijcie, gdzie jestem.
O.
W fast foodzie.
Realnie? No. To chyba wszystko.
Jej. Dwa szczęśliwe gnojki.
Wszystko, co wziąłeś? Zobaczmy.
Cieszą się, że w końcu mogą zacząć jeść.
Okej.
A ja co? Gówno. Znowu to samo.
Dzień dobry widzowie. Muszę się przyznać, nie nagrywałem nic przez piątek i sobotę, bo szczerze mówiąc jadłem te wege rzeczy, nie posmakowały mi aż tak bardzo i jestem głodny, jestem zmęczony, żyję o wodzie. Chcę już koniec i za chwilę będzie, bo chcę zjeść coś w końcu mięsnego.
Autentycznie chce mi się płakać. Boże, jakie pyszne. Dziękuję, że, mo- że można jeść.
To jest moja ulubiona czynność. Odebrano mi to. Doznania smakowe po takim czasie są niepowtarzalne.
Wszyscy czekali na to, że on tylko mógł normalnie zjeść.
Czekałam na ten dzień, ale nie na tą chwilę, bo jem to samo co codziennie.
Ale się, ale się wbił.
O, ma
W końcu, w końcu szczęśliwy, Jezus, tęskniłam za tym Zbyszkiem.
Tak, tak
To już było nie do zniesienia.
Ej, no dla mnie też różnica. Myślałem, że nie będę miał różnicy jakby.
Stary.
A jesz mięso?
No. Ej, kocham mięso.
Słuchajcie, morał tego odcinka jest taki: jedzcie to, co lubicie. A my widzimy się jutro o siedemnastej trzydzieści.
Pozdro.
Pozdro.
A.